Muszę się trzymać tego, co mam i nic mi powiedz, czy podołam temu. Każde z ich spojrzeń na pamięć znam, choć tobie wydaje się, że jest ich zbyt wielu. Ej, nie mam już ponoć celu, kurwa, weź przeliteruj im prawdę. Większość z nich trzyma duszę w portfelu, oddaliby wszystko, żeby grać tutaj za mnie. Jest 7 dzień sierpnia, 4:15, właśnie mija 13 rok i jestem pewny, że gdy wkrótce zgasnę nad moim grobem rzadko spotkasz tłok. Każdy kolejny krok przybliża mnie do niej, wijącej się w spazmach na łożu róż. Niech wreszcie położy na mnie swoje dłonie, ja niczego innego nie muszę mieć tu. Potrzebuję usłyszeć, że chcesz mnie, że wierzysz we mnie tak ślepo. Muszę wiedzieć, że przede mną brzeg jest, nawet jeśli ma być daleko, nawet jeśli brakuje nam czegoś znów. Nie chcę wiedzieć nigdy, bez tych kilku rzeczy nie mam nic z tego tu. Żyję modlitwą innych. Potrzebuję usłyszeć, że chcesz mnie, że wierzysz we mnie tak ślepo. Muszę wiedzieć, że przede mną brzeg jest, nawet jeśli ma być daleko, nawet jeśli brakuje nam czegoś znów. Nie chcę wiedzieć nigdy, bez tych kilku rzeczy nie mam nic z tego tu. Żyję modlitwą innych. Mój syn będzie pisać o mnie i choć nie poznał mnie, nie umie zapomnieć. Ojciec był jak toczący się kamień ponoć, a jeśli upadał, to tylko jak żołnierz. Ej, tylko tak, choć nie słuchał niczyich rozkazów nigdy. Ponoć trzyma w garści cały świata, tylko kobiety potrafiły go skrzywdzić. Mój ostatni rok był dziwny, długi jak nasze blizny, pełen gwałtu wiary. Wydawałem się być mniejsi niż mali wciąż, jadąc ku słońcu na koniu ze stali. I znów widzę ją w oddali, leżąc pośród róż, woła mnie najciszej. Niech da mi tutaj jeszcze 5 minut, a potem może odebrać mi życie. Potrzebuję usłyszeć, że chcesz mnie, że wierzysz we mnie tak ślepo. Muszę wiedzieć, że przede mną brzeg jest, nawet jeśli ma być daleko, nawet jeśli brakuje nam czegoś znów. Nie chcę wiedzieć nigdy, bez tych kilku rzeczy nie mam nic z tego tu. Żyję modlitwą innych. Potrzebuję usłyszeć, że chcesz mnie, że wierzysz we mnie tak ślepo. Muszę wiedzieć, że przede mną brzeg jest, nawet jeśli ma być daleko, nawet jeśli brakuje nam czegoś znów. Nie chcę wiedzieć nigdy, bez tych kilku rzeczy nie mam nic z tego tu. Żyję modlitwą innych.
Take my hand. Take my hand. Take my hand.